Dziś twój anioł ma dla ciebie ekskluzywną wiadomość. Osoba, która wzbudziła twoje zainteresowanie, zaraz wyrazi swoje emocje. Przygotowujesz się do otwarcia, a to działanie przyniesie ci wiele szczęścia. Chociaż ten moment jeszcze się w pełni nie zmaterializował, jest już nieuchronny. Niektórzy z was być może już nie mogą się doczekać tego wydarzenia, wyobrażając sobie, że ta osoba ujawni swoje uczucia, pokazując, jak bardzo jej na tobie zależy. Będzie mówił słowa miłości i gdziekolwiek spojrzy, zobaczy twoje odbicie. Ta osoba jest bardzo uważna na to, co robisz, czy to w mediach społecznościowych, śledząc twoje posty, czy też szukając informacji o tobie. Komunikacja jest dla niej kluczowa i ciężko pracuje, aby być z tobą na bieżąco. Często przypomina ci, daje znać, że nie ma drugiej takiej osoby na świecie jak ty. Oglądając film, przeglądając czasopismo lub idąc ulicą, możesz mieć wrażenie, że wszystko pamiętasz. Może spróbujesz czegoś i skojarzysz to jedzenie ze sobą, albo zobaczysz kogoś na ulicy i kolor jego włosów przywodzi na myśl ciebie. Nawet piosenki łączą cię z nią, niektóre teksty przywołują twoje wspomnienia. Te rzeczy dzieją się naturalnie, nie jest to połączenie wymuszone, ale coś, co dzieje się spontanicznie. Ta osoba darzy cię prawdziwym uczuciem miłości. Dla niektórych może to być już część ich życia, dla innych jest to ktoś, kogo podziwiają z daleka. Jeśli nie masz jeszcze kogoś takiego w swoim życiu, może to być ktoś, kto obserwuje cię z daleka i chce zdobyć twoje serce. Ta osoba myśli o tobie i uzna cię za atrakcyjnego fizycznie. Nie ma w tym nic dziwnego, bo myślenie o tobie nie daje jej spać w nocy. Nie tylko byś go polubił, ale także uznałbyś tę osobę za naprawdę czarującą. Wibrująca energia jest wyraźnie obecna i manifestuje się również przyciąganie. Postęp jest nieuchronny, ponieważ ta osoba ma zamiar wyrazić swoje uczucia do ciebie. Obecnie jest nieco powściągliwa i boryka się z problemami związanymi z sytuacją finansową. Zależy mu na jak najlepszym naprawieniu swoich finansów i to jest jego główny cel.
Próbuje zrównoważyć swoje finanse, które są ściśle powiązane z jego emocjami. Kiedy czują się niestabilni finansowo lub czują potrzebę skupienia się bardziej na tym aspekcie, doświadczają niestabilności emocjonalnej i poczucia utraty kontroli. Dlatego zrozumiałe jest, że skupia się na pracy i zarządzaniu finansami, aby osiągnąć stabilność. Naturalnie, kiedy osiągnie tę równowagę, podejdzie do ciebie i pójdzie do przodu w związku. Ta osoba darzy cię głębokimi uczuciami, kocha cię szczerze i postrzega cię jako partnera życiowego, jakiego zawsze pragnęła. Jednym z jego największych pragnień jest zbudowanie z tobą romantycznego i szczęśliwego życia, ponieważ jesteś wszystkim, czego kiedykolwiek pragnął. Nawet jeśli w tej chwili patrzy z daleka, stanie się jasne, gdy się zbliży i wyrazi swoje uczucia. Będzie zawierać szczegółowe informacje na temat tego, co udostępniłeś, pokazując, że uważnie śledzi twoje media społecznościowe. Ta osoba wie, że jesteś właściwą osobą, a to wywiera na nią dodatkową presję. Rozumie potrzebę zebrania się w sobie, doboru właściwych słów i właściwego postępowania. Ta presja odzwierciedla wagę, jaką przywiązuje do związku. Co więcej, spełniasz wszystkie kryteria, aby być dla niej idealnym. Twoja zrównoważona osobowość jest bardzo atrakcyjna i generuje atrakcyjność wykraczającą poza wygląd zewnętrzny. Cała twoja istota, jeśli jest idealna, staje się doskonała w oczach tej osoby, zamieniając cię w kompletny pakiet. Jednym z jego głównych priorytetów, poza chęcią ustabilizowania swojego życia miłosnego z tobą, jest bycie najlepszym, jakim może być na poziomie osobistym. Obecnie jego zainteresowania skupiają się na finansach. Przyznaje, że znalazł kogoś niesamowitego, ale czuje potrzebę wywarcia wrażenia, szukając stabilności finansowej. Ciężko pracuje, aby się przygotować, szukając konsekwencji, równowagi i stabilności. Chce być postrzegany jako zorganizowany we wszystkich aspektach życia. W tym sensie porusza się nieco wolniej, skupiając się na własnej energii i zastanawiając się, jak właściwie zarządzać tą dziedziną życia. Osoba ta czuje presję, aby zaprezentować się jako osoba silna i zorganizowana finansowo, aby nie ośmieszyć się przed tobą. Rozumie znaczenie zapewniania stabilności relacji.
Bez względu na to, co podasz do stołu, nie oznacza to, że nie doceniasz tego, co oferujesz. Wręcz przeciwnie, wie, że jest to coś, do czego także musi się przyczynić. Nawet jeśli koncentruje się na finansach, nie oznacza to, że o tobie zapomniała. Nawet w obliczu wyzwań i chwilowych rozproszeń osoba, którą jesteś zainteresowany, nie traci z oczu połączenia z tobą. Dziękujemy, że jesteście z nami na każdym kroku. Aby okazać swoje wsparcie, przekaż super podziękowania o wartości do dwudziestu dolarów amerykańskich i zadzwoń pod numer sto jedenaście, aby odebrać tę wiadomość i dalej szerzyć miłość i pozytywność.